Zaczynamy!
No.
Zaczynamy zabawę. Kto zna się, która para zna się lepiej? Para numer jeden to jest Daniel Magical.
A czekaj, żeby ci jakoś może było widać, nie?
Nie, git jest.
Tak, nie chcesz?
Będę, będę narratorem, widzowie, będę narratorem.
<laughs> Tylko no, no.
E, a druga para, para numer dwa. Da, e, <laughs> V, e, Krycza zero jeden. I Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Brawo!
O kurwa.
I uwaga! E, jaki jest mój ulubiony kolor? I najpierw, najpierw od...
Mój zielony!
Daniel! To on...
Nie powiem.
No nie, no następne pytanie.
Nie, no chodzi o to, że Daniel, musisz odgadnąć, jaka jest, jaki jest na przykład ulubiony kolor Natalki
Ale już spalone!
Natalii.
i wzajemnie.
No to niech chociaż powie Natalii, niech teraz będzie.
Natalia.
Aha, jak ty masz kolor ulubiony?
Nie! No gdzie? Przecież przed chwilą powiedział.
Aha, no tak.
Biały.
Daniel, jaki, jaki jest ulubiony?
Czarny. Nie, jaki?
To różowy.
I tak myślałem. Kurde, mówię, strzelam. Za łatwe by to było.
Para numer dwa.
Wszystko różowe miała przecież na początku, no. Nawet... No.
Dobra.
Nawet...
No to ja będę pierwszy. Myślę, że Moniki ulubiony kolor to jest... Czarny.
Monia to... U.
Doktor Uszatek wpłacił pięć
Różowy?
No to
Też?
złotych.
też, <laughs> ale
Natalia
Ja.
dwa zgadł, bo rzeczywiście.
czasami jest i odpadnij ta już.
No i teraz mój.
Zielony.
Trafiła.
Kolejne pytanie. Gdzie się poznaliśmy?
U nas to...
Ale fizycznie, czy tylko psychicznie, czyli internetowo?
Fizycznie, po raz pierwszy tak face to face.
No słucham cię! Czy nie pomylisz?
No na przystanku?
Na przystanku, no spałem kurwa po imprezie. No nie odebrałem ją z kwiatkami.
No.
Dziękuję za serce.
O, no tak.
Patrz, niech.
Love, kiki, forever. <laughs> Ja wziąłeś.
Dobra, para numer dwa.
No goats, każdy wie, bo to jest medialne akurat.
No wszyscy wiedzą. Goats! <laughs> Nie.
Pytanie numer trzy.
Oh my god.
Tylko bez żadnych zboczonych, nie? Bo nie przeżyję tego. Co jest to?
A nie, nic.
Kolejne pytanie, pytanie numer trzy. I odpowiada para numer jeden. Jaka jest moja ulubiona potrawa?
Czy ja muszę o niej mówić?
A liczysz punkty w ogóle?
No, tak.
Wzajemnie.
Liczysz punkty?
Na razie jest tyle samo.
No okej.
No.
Jak będzie.
Ale potrawa, co to jest potrawa?
Ja... No jedzenie jakie lub...
Jedzenie.
Ja wiem, jakie jest twoje, to ja powiem. Pierwsza. Twoje pizza.
No. Twoje też.
No.
I co kurwa? I co?
Para numer dwa.
I co? Szantażowana? Sza...
Mięcho. <laughs> Mięcho.
Brak mięcha.
Tu szybka?
Sałata.
No.
Dziękujemy!
Sałata, no wiecie.
Jedzenie to
No, dobrze gada, dobrze gada.
Zaliczamy to?
Zaliczamy.
Zaliczamy. No, a Monia?
Dlaczego ten chłopczyk ma na głowie zupkę chińską?
Mięcho?
Mam bifonka.
Krycza zaliczamy Monice?
Co, tak, tak, mięso, no.
Mięcho, dobra. No czyli nadal nic nie.
On pod każdą postacią.
Pytanie numer cztery. Jaki jest mój ulubiony film?
O kurde.
I tu się
O.
Kurwa.
zaczyna. <laughs>
Oglądaliśmy ostatnio w nocy. O czwartej, piątej albo szóstej nawet. Mam na końcu języka.
A ja ci kiedyś mówiłem, a nie wiem, czy będziesz pamiętać.
Ja wiem, jaki twój.
Muszę wpisać.
Nie pamiętam właśnie. No to serial.
Nie.
E, to był film.
Jo. Uprowadzona! Tak?
No.
Wiecie, że cały obejrzałem? Tak, tak oglądałem, ale mówię, nie zawiodę mojej kochanej. Będę oglądał film. Tak oglądałem. Wszystko wiem. No.
Kiedyś ci mówiłem,
Ty anime
I na to.
tak mi się to podoba.
lubisz o- oglądać.
Pol polski, po powiem, że to jest polski po prostu.
Jo. Zaliczam.
No i Natka teraz.
Mamy jeden punkt, no, a wy?
A Natka musi zgadnąć czy...
Powiedziałam?
Tak?
No.
Anime, to ogólnie tak no.
A. Zielona Mila?
Jak?
<laughs> Zielona Mila?
Uuu.
Nie!
O!
Zobacz, co się dzieje dla ciebie.
A co? Jak już nie zgadłem. To już nie zgadłem, to już...
Jest na Kiku głos, jest.
Mój ulubiony film?
Wchodźcie na Kika.
Adwokat Diabła.
Dziękujemy.
No.
A Kryczasa, nie pamiętam, ale powiem serial Lost.
Nie.
No oglądamy go razem!
No ale to nie jest... Ale to miał być film.
Co jest takie, nie? Światło.
Jak zostałem
O teraz.
No, film coś odora.
gangsterem.
A,
Zajebista jakość.
No, obejrzałem go z cztery razy.
rzeczywiście.
Jakie anime? Sword Art Online, Solo Leveling. No ogólnie, lubię, lubię ogólnie, dużo. Galactic Football.
Dobra, lecimy dalej.
Ja wiem!
Je, <laughs> jeśli mam drugie imię, to jakie?
A, tego nie zgadniesz, bo to...
Gadaliśmy o tym, nie? Jak ja mam? Pierwszy powiedz, pierwszy raz.
A też nie wiem, pamiętam.
Czekaj, muszę sobie...
Po, po tacie.
A nie, dobra, pamiętam, pamiętam.
Swoje imię?
Kochani, czerwone serduszka, dwudzieste miejsce popularności.
Znaczy, no swoje, gdzie? Swoje imię pamiętam.
A ty masz drugie imię?
Dołączajcie, dołączajcie, klikajcie w nick jedna monetka.
Może tak, może nie.
Czytałeś mój dowód.
No. A, nie mogę sobie...
Też nie pamiętam w sumie, ale gadaliśmy o tym.
Zgaduj.
No.
Mm.
Monia wpłacił sześć złotych. Pozdrawiam was z Podhala, twarz przesyłająca
No lipa, nie pamiętamy.
Andrzej.
całusa.
Marian.
Marian.
No.
A, a ja nie mam drugiego imienia.
No nie masz właśnie, właśnie, nie masz bierzmowania. Bierzmowania.
Tylko Natalia.
Dorota.
Dobra, czyli macie jeden punkt po
Tak?
Tak.
prostu.
Mamy punkt!
Buu.
Powiedziałem Dorota.
Dorota, no.
Ser od futa wpłacił pięć złotych.
I?
Daniel, czy umyłeś fleta po poprzedniej aferze serowej?
Krzysiek? Kurwa, Krzysiek, nie mam drugiego.
A chciałam to
<laughs>
Natalia,
powiedzieć, że nie masz drugiego.
Czyli jeden jeden.
powiedz, czy jest słonawy?
Eee, już zapisuję, czekajcie.
<laughs> Nie powiemy.
D jeden, K jeden.
Guten Morgen.
Twój stary wpłacił pięć złotych.
No, dawaj.
Daniel śmieciu i zakłamany, maltretujesz tylko dziewczyny.
Pytanie numer sześć.
No.
Takim ludziom to do narcyzu.
Jaki jest mój ulubiony sposób spędzania czasu? Para numer jeden.
<laughs>
<coughs>
To jest bardzo prosta odpowiedź.
Leżenie, no, leżing.
Tak.
Chill. Chill.
Yy, czyli po, jak to mówisz po twojemu, to jest...
Przeterminowany pierog wpłacił pięć złotych.
No,
Monika, czy loczek wyssysa z
Nie, czekaj.
le, leżing.
huciapki? Zakryj
<laughs> Plażing.
Nie, czekaj, czekaj.
te uszy, bo ci tucznik parówę wsadzi w nie.
Eee, legniem, o!
Daniel, dzielisz się Natalią z Jasia?
A, zalegnąć, no.
Idziemy legnąć.
<laughs>
Tak?
Twoje ulubione...
Zgadza się?
Tak.
Dobra.
No pewnie.
No.
Moniki ulubiony e, sposób spędzania czasu jest ze mną.
Oliwia Pudelka wpłacił pięć złotych.
Tak!
<laughs> Sigma.
Pozdrawiam mojego najlepszego chłopaka Błażeja Kozika, kocham cię, ruchasz się?
Bo to był pierwszy mój czas. W ogóle się nauczyłam przy Matim odpoczywać. E, a Mati sport.
Też pozdrawiamy.
No, sport w sumie.
Po prostu sport. Dobra. Pytanie numer siedem. Jeśli mam, to jakie alergie? Para numer jeden.
Jeszcze raz co? Bo nie słyszałem.
Jeśli mam.
Jeśli mam, to jakie alergie?
O kurde.
Ty to masz alergię niewykrytą, bo cały czas ci leci
Mówiłam ci dużo
Jako?
woda z nosa.
razy.
Może, dobra, już chyba wiem.
A ja mam cały rok. E, ja nie wiem, czy to alergia, ale z pieprzykami.
A to nie alergia.
<laughs> No, że musisz smarować, bo ze solarium idzie.
Co? Że ja... To nie alergia, ja pierdolę!
No to to, tutaj, no ten, to takie...
Pieprzyki.
To nie jest... Ja nie mam alergii żadnej.
To, to. Nie masz żadnej, nie? No.
Nie, ale dobra, no dobra.
No bo nie wiedziałem.
Chłop się starał, chłop się starał.
Nie, nie zaliczamy tego.
Pogadamy potem, nie?
O, o Jezus.
Weź ty, co ty mi zrobiłeś?
A Daniel?
A Daniel?
No powiedziała,
Natalia?
Powiedziałam, że mam woda z nosa.
woda z nosa cały rok. Wbijajcie na stronę danielmagical kropka p l. Leci tam live, widać Monię, Matiego i za chwilę nocne spanie.
Czekajcie. Zaczekajcie chwileczkę.
I lecimy para numer dwa.
<clears throat> Myślę, że na pyłki. Znaczy na kurz?
Tak! Zgadłeś, na kurz.
Gipna, wy...
Nie zgadzam, tylko wiedziałem.
powiedzieliśmy ci już.
Gitna wpłacił pięć złotych. Co sądzicie o tym, że Nikola i Camembert ciągle was zaczepiają w internecie, a twierdzą, że wy wszystko zaczynacie?
Każdy ma zna prawdę i tyle, się będę już wypowiadał.
Śmiejemy się z tego.
Szukają atencji.
No i Monia?
Mati nie ma alergii.
Od paru dni.
A czekaj, czekaj, a laktoza to ten, uczulenie na laktozę to jest alergia jakaś, czy nie?
Tak.
Tak? No to, no to mam.
Ma?
Kik, dobrze słyszycie nas na Kiku?
No.
Czat Kik?
Się dużo do, dowiem o tobie.
No, to jest właśnie fajne.
Nie chcę mi się Boxdela oglądać raczej.
Dawid Śniadała wpłacił pięć złotych. Obejrzymy nowy film Boxdela?
Nie, on to jest zakłamana P D F-owska k i nie będę śmiecia oglądał.
Pytanie numer osiem. Jaki jest mój ulubiony gatunek muzyczny?
Dzisiaj.
Para numer jeden.
Co jest?
Ulubiony gatunek muzyczny.
Ty lubisz tego, ta co śpiewa tym operowym z połączonym wzrokiem.
No to, to dużo lubię. Wszystko, no.
No.
Tak.
Ale ulubiony.
No to chyba to. to.
No ja to z Tibi jeszcze pamiętam, no zaliczam.
Dobra, no.
Kurde.
A moje?
A, ta piosenkarka, co nie żyje. Miała chłopa alkoholika, się za niego zabił, przez niego się zabiła. Z pieprzykiem taka.
Ale to...
A d...
<laughs> Amy White.
O, tak, no.
No.
No, no, a, a, a,
Any you.
Amy, Amy, jestem...
ale wie o co chodzi.
Siemanka i Potri.
Dobra, za zaliczamy, zaliczamy.
Witamy subskrybentów.
Dobra.
Zaliczamy.
Słabo słychać.
I para... Para numer dwa.
Mówią. Ale no.
Eee, a jakie było pytanie?
Ulubiony gatunek muzyczny.
A, no to ty lubisz moją muzykę, więc Afro House.
Coś śmiesz?
Tak, Afro House.
Czego?
A skąd to?
Tak.
No właśnie widzę, wiem jakiego.
Jego muzyka.
A, no w sumie tak, no.
Tak.
W sumie racja.
Chrapka.
Pytanie numer dziewięć.
Dobra, może.
O, uwaga. Jaki mam rozmiar buta? Para numer jeden.
czterdzieści trzy.
Nie, cztery sześć.
O kurde, taką masz płetwę?
Taka wie...
No.
<laughs>
A jaki?
Jo!
A ja też mam czterdzieści
trzy
A ja?
sześć.
osiem.
Ja. O, olbrzymy.
No. Nie, jak? No.
No, sprawdzałem ci buty po nocach, chodziłem.
Spra... Spra... <laughs>
O, Łukasz Mosygas, dziękujemy za podarowanie subskrypcji. Podarowujcie se suby, pewnie, święta idą. Dziękuję wam za pomoc.
A Natalia?
Czyli co, jeden punkt?
Już powiedz, że trzydzieści, no, powiedz, tak.
Ile masz, Natalia?
trzydzieści osiem.
Para numer dwa.
Monia ma małą stópkę, więc myślę trzydzieści...
Patrz, tam piszą, piszą tam.
<laughs>
Dominujący Grzesiek podkreślenie
trzydzieści siedem.
Tak.
dwadzieścia sześć wpłacił pięć złotych. Jestem wielkim fanem sztuki
Uuu, uuu.
A, a Mati
pani Laskowskiej, która prezentuje na niebieskim portalu. Ktoś w Goats strzelił ci już motorówkę.
czterdzieści dwa?
czterdzieści cztery i pół.
Piękna?
Kurde.
Jeden punkt.
Też słyszałam.
Pa, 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 już zapisuję.
Czekaj, muszę rękę wziąć tak jednak.
Co?
Pytanie numer dziesięć. Jaka była nasza pierwsza wspólna wycieczka? Para numer jeden.
Antypato wpłacił pięć złotych. Natalia leci na dwa fronty, mam dowody, a ty tłuszoszku na siłę ja trzymasz, aby były zasięgi.
No i dobrze, wysyłaj hajs, jeszcze więcej.
Yy...
Eee...
<laughs>
Pierwsza wspólna wycieczka.
Nie, by, nie, nie byliśmy jeszcze, no.
Nie byliśmy jeszcze sobie do sklepu i z powrotem.
<laughs>
Tak, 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 tak. Odpowiadam tak.
Laura wpłacił pięć złotych. Czemu mówisz, że nie wciągasz, a na live wczoraj stałeś
A Warszawa? Byliśmy w Warszawie?
A co, jakie było pytanie?
ze zwiniętą stópką?
Byliśmy w Warszawie.
To, a to nie była wycieczka, to była praca w sumie.
Pierwsza wspólna wycieczka.
No, to była praca, no.
Jaka była nasza pierwsza wspólna wycieczka?
Secret Camp. Nie?
Jak ten Secret Camp łączy ludzi.
Tak, Secret Camp.
Secret.
O kurde.
Fu! Przepraszam. <laughs>
Pytanie jedenaste.
Ojej, ale zajebało.
Jedenaste. Jaka jest, jaka jest moja ulubiona pora roku?
Dziękuję za obserwację! Zapraszam na Team Magical!
Para numer jeden.
Jaka jest ulubiona pora lo, lo, roku?
Lodu?
Roku! Lato.
No lato, no.
No.
Lato wszędzie.
Lato, lato, lato i u nas też lato.
Patrz teraz.
Tak?
To wiemy na pewno.
Tak.
<laughs>
Jest tylko jedna odpowiedź. Ciepło.
Najważniejsze jest się nie przejmować. Tak jest, Łukasz, masz rację.
Pytanie dwunaste.
Pozdrawiamy czat Kik.
Jeśli lubię, to jaką kawę najbardziej?
Butik B Happy wpłacił pięć złotych.
Ty... Parzonową czarną z
Hej, wykonuję
No ty też, ty
cukrem.
biżuterię i chciałabym wam coś podarować, podajcie proszę na priv adres InPosta.
bez cukru, nie? Nie lubisz.
A...
Czyli co, już macie?
Tak.
No, już odpowiedzieli.
No to Monia na pewno z mlekiem, z cynamonem, trochę chyba
Natarczywy jestem niby ty. Internet.
Nie jesteś.
cukru.
Pada telefon chyba. Szybko ładowarka.
To wszystko.
Kabel.
Tak. A Mati e, nie pije kawy.
Tam jest, tam jest, tam jest. To nie... A, ten, dobra.
No. Rzadko co, naprawdę.
Ja, ja też w sumie rzadko, ale już jak piję, to rzeczywiście.
jeden procent widzowie. Kurwa. Ja. Nie zdążyłem. Pod publikę ja kurwa nic nigdy nie robię, człowieku, mam wyjebane. Żeby dupę lizać tych hejterom czy nie wiadomo komu. Ja pod publikę, to bym kurwa się nie odpalał, jakby pod publikę bym robił.
Kochani, pytanie trzynaste. Czy wolę góry, czy morze?
Hmm.
Byłaś kiedyś nad morzem?
No.
No myślę, że może, no nie wiem, no.
No, ty też może, co?
Ja.
Też może. Może?
Może, może.
Czternaste. Czy jestem rannym ptaszkiem, czy nocnym markiem?
No to mów pierwsza.
Nocny Marek.
No ty, ja cię zmieniłem w nocnego Marka. No to chyba teraz też, nocny Marek.
No.
No.
No. Para numer dwa.
Jak mi mówiła, że dwudziesta druga idzie spać, o szóstej wstaje, nie? Teraz
Ach.
Mielno, pozdro.
U nas to zależy. Znaczy, czasami jest tak, czasami jest tak. No tak. No.
No Mati ma
Ale góry czy
Pa.
rację, bo nie to było
morze?
Co? Już mówiliśmy, że może.
już!
Tak?
A teraz mówiłeś o
Teraz już.
A, <laughs> rannym ptaszkiem czy
nocnym Marku.
No właśnie.
nocnym markiem? Czekaj, że się przewinęło mi się. Czy po prostu dwa punkty.
Magical słuchaj wpłacił pięć złotych. Ja wiem, skąd ona zna ten znak pomocy z twojego filmu z Nikita, jak Nikita pokazywała.
Mati ma rację, bo rzeczywiście jest tak, że jak e, pracuję do późna, no to, no to nocny, ale jak nie, jak e, mam pracę w dzień, no to po
Kurde. Nie zrobię. O
Trzeba
prostu wstaję
Jezus.
do szklanki jakiejś.
bardzo wcześnie.
Ktoś tam wpłacił pięć złotych.
Ach.
Czemu Magical wygląda, jakby ćpał całą noc i nie spał?
Spałem dziesięć godzin.
Wyglądasz tragicznie.
No i dobrze, kurwa, może mam tarczycę chorą, chuj cię to obchodzi.
Najgorzej z całej twojej kariery.
Może ma Chore nerki.
No. Kiedy on dobrze wyglądał, no i dobrze.
Kryczas, ty już mówiłeś?
No, mówiłem.
<laughs>
Pytanie piętnaste. Co mnie najbardziej irytuje? Para numer jeden.
W drugiej osobie, nie?
Tak.
Ja nie wiem.
Czekaj. Wkurza mnie to, że ty sobie wkręcasz
No dawaj, bo też powiem.
Ale to...
różne rzeczy.
Czekaj, bo Moni nie widać.
Co zawkręcam?
To nie, to ty musisz zgadnąć, co on ten.
Weź to, co tu.
Druga opcja wpłacił pięć złotych.
Jak zgadnąć?
Mateuszku, jak się czujesz z faktem, że Monia wybrała kogoś innego z
Co zawkręcam? No weź.
Ty musisz powiedzieć, co jego irytuje.
Goats, ale ten chłop ją tylko zaliczył, a teraz ty wdałeś się w jej
A.
Aha!
Tak, no.
Nie zaliczył.
To ciebie, co, co mi...
Nigdy się nie spotkał.
Kurde, no nie położę tej komórki.
Nie miał okazji. Nie miał takiego szczęścia jak ja. Wolał kaskę. Więc... Ale...
Zostawię cię.
Porażki czynią mocniejszych yy, ludzi.
Przykro mi się zrobiło. Idę stąd.
Nie przykrój się. Nie masz się czym.
Nie wiem, gdzie komórkę oprzeć.
Ja ci już pomogę. Może na papier połóż. Podałbyś rolkę papieru stamtąd?
Nie zaliczył, nie zaliczył, także już wiecie wszystko.
Albo dobra, nie.
Daję ci... Jak nie słychać Moniki?
Może za daleko siedzę po prostu.
A teraz?
Się przybliżę.
Nie, papiery są za lekki.
O.
A nie, zajebiście.